W tym dniu, bracia i siostry, kiedy świętujemy Chrzest Pańskie, dzisiaj każdy z nas jest zaproszony, żeby również świętować swój chrzest, przypominając ten, ten moment, kiedy zostaliśmy ochrzczeni, tym samym zostaliśmy przyjęci do wspólnoty Kościoła. W tym samym dniu, kiedy ty i ja zostaliśmy nazwani przez Boga umiłowanym dzieckiem. Tym dzieckiem, w którym Bóg ma umiłowanie, którego Bóg y, widzi to oblicze, swoje oblicze, czyli w ciebie i we mnie. I ten chrzest, który jest czymś przepięknym, takim momentem naszego życia, coś, co tobie, ciebie i mnie ubogaca, ubogaca każdego z nas. Chrzest, który nas, nam pozwala iść do przodu, przyjmując kolejny dar, kolejne łaski, który Pan Bóg zsyła każdemu z nas. I chrzest, który jest pewnym fundamentem. I ten fundament, kiedy jest zaniedbany, no to cokolwiek nie będziesz robił w życiu, jest pewne zagrożenie, że to wszystko się zawali w jednym momencie. Jak fundament jest słaby, no to buduj co chcesz, nawet jeżeli piękny pałac zbudujesz w swoim życiu, ten pałac wcześniej czy później rozwali się, bo ten fundament nie będzie w stanie trzymać te ściany. Nie będzie w stanie trzymać te ściany, które ty postawisz w swoim życiu. Dlatego ten fundament jest pewnym podstawą naszego życia. Nie tylko życia chrześcijan, jako chrześcijanina, ale jako człowieka. Ten fundament, bez którego ty i ja nie jesteśmy w stanie funkcjonować. I ten fundament, który niestety, ale bardzo często jest zaniedbany. I to ma swój, swój, e, swoje skutki w naszym życiu. Kiedy ty i ja zaniedbujemy ten fundament chrztu, no to również zaczynamy źle przeżywać naszą wiarę, źle przeżywać te wszystkie dary i łaski, które Pan Bóg nam daje. Zaczynamy źle przeżywać sakramenty. Zaczynamy banalizować sakramenty. Zaczynamy traktować sakramenty jako pewne wydarzenie, które trzeba zaliczyć i, i na kartce zaznaczyć zaliczone, nie? Kreskę postawić, teraz idę do przodu, nie? Zdobyć kolejny medalik, który mo- mogę przy, przy, przykre, yy, yy, przykleić do mojego pięknego, do mojej pięknej marynarki albo do mojej komży pierwszokomunijnej, albo sukienki pierwszokomunijnej i będę zbierał kolejne znaczki.
Ale przychodzi taki moment, kiedy już ta komża i ta, ta sukienka pierwszokomunijna już powoduje, że czujemy się dyskomfort, bo jest za mały. Za mały jak na naszą wiarę, który potrzebuje wzrostu, który jeżeli idzie, idziesz do przodu i zostając w tym, tym ubraniu pierwszokomunijnym, no to ciasno jest. Pewien niewygoda, pewna, pewna, yy, pewne cierpienie i tru, trud doświadczamy wtedy. Co to znaczy? To znaczy to, że ty i ja, kiedy idziemy do przodu, walcząc o wiarę, potrzebujemy zmienić ubranie. I z tej pierwszokomunijnych ubrań założyć co innego. Ubranie dorosłego chrześcijanina. Tą białą szatę, znak tej świętości, który Pan Bóg Tobie i mi daje. Ta biała szata, która jest tym znakiem wiary i świętości. Ta biała szata, której, której ty i ja yy, dostaliśmy w trakcie chrztu. Ta biała szata, która często jest zagrożona. Zagrożona, żeby, yy, zagrożona, żeby się nie obrudzić. I często brudzimy. I często nie wiemy, jak uprać później ten brud. Dlatego co robimy? Zostawiamy tą walkę. Zostawiamy tą walkę, już nie chcemy, żeby ta szata była bia, bia, biała, żeby przywrócić tą biel tej szaty, ale zaczynamy przyzwyczajać się do tego brudu. Czyli zaczynamy przyzwyczajać się do grzechu, zaczynamy przyzwyczajać się do tego, że niektóre rzeczy, że nie udaje się nam walczyć przeciwko złu, przeciwko grzechu. Zaczynamy akceptować grzech później. Dlaczego o tym mówię? Bo ta Ewangelia o tym mówi. Jest przepiękna Ewangelia. Chcę kilka, tylko dotknąć kilka kwestii. Pierwsza kwestia to jest yy, ten moment, kiedy Jan chrzci w Jordanie. To jest miejsce najbardziej, najniżej położone na ziemi. Nie ma niższej, niższego miejsca niż Jordan. Najniższy punkt na całej ziemi. I tam chrzci Jan. I tam ustawia się kolejka ludzi, którzy uświadomili swój grzech. Którzy widzą swój grzech, widzą swoją biedę, widzą swoją, nie, swoje bankructwo życiowe. Dlatego stoją w kolejce, czekając, żeby przyjąć chrzest, czyli żeby zniszczyć ten grzech, żeby zostać oczyszczony, odnowiony, żeby na nowo odzyskać życie, prawdziwe życie.
Ale co się dzieje w tym momencie, kiedy oni stoją w kolejce? Dokonuje się coś pięknego. Coś, co ci ludzie nie oczekiwali. Przychodzi Chrystus i co robi? Nie, nie odsuwa wszystkich, że jestem Zbawicielem, teraz bez kolejki puszczę mnie. Co robi? Staje w tym kolejce. Staje z tymi ludźmi w tym kolejce. Utożsamia się z tymi ludźmi. Dlaczego jest ważne ten miejsce, to naj, najbardziej, e, najniżej położone to miejsce, jakim jest Jordan, żeby zatrzymać się na tym punkcie? Bo to pięknie pokazuje e, często nasz stan. Pewien, pewien, pewną depresję. I tutaj nie chodzi o depresję jako, jako stan psychiczny, który często doświadczamy, nie, że kiedy doświadczamy depresji, już nie chcemy jakoś żyć. Nie o to chodzi, ale depresję, który chcę użyć jako to słowo, które po, pokazuje pewną, pewną taki stan rezygnacji. Rezygnacji z walki. I Chrystus przychodzi do tej depresji, do depresji naszego życia. Przychodzi do tej de- depresji i staje obok ciebie i obok mnie w tym, tej kolejce, gdzie ty i ja stoimy. Dlaczego to robi? Dlatego, żebyś ty i ja zobaczyli, że w tej depresji nie jesteśmy sami, czyli ta depresja dzisiaj jest naszej słabości, nasze grzechy, naszą niemoc, nasze porażki życiowe. Może dzisiaj masz rozwalone życie totalne. Może dzisiaj nie widzisz żadnego światła w swoim życiu. I może dzisiaj poddałeś się walce o małżeństwo, o powołanie. Przestałeś walczyć o radość, o miłość. Przestałeś walczyć o to, żeby odkrywać piękno swojego życia. I doświadczać ten dramat dzisiaj. I z tym dramatem możesz stoić dzisiaj w tym depresji, jaki jest to najniższy punkt na ziemi. I może już doszedłeś do tego punktu najniższego i stoisz tam. I uświadomiłeś sobie, że już niżej nie da się zejść. Nie da się upaść jeszcze niżej, bo już dotknąłeś dna swojego życia. I dlatego Chrystus przychodzi do tego dna, żebyś ty i ja w tym dnie naszego życia ujrzeli obecnego Boga, który sam przychodzi, który nie czeka, kiedy ty wrócisz do Niego, ale On przychodzi do ciebie. Dlaczego? Bo my często nie mamy siły, żeby wracać do Niego.
My często nie mamy siły, żeby, żeby zacząć walczyć w taki sposób, żeby wrócić do Boga, którego odrzuciliśmy. Dlatego często Pan Bóg przychodzi do nas i w tym dramacie, w którym znajdujemy, staje obok Ciebie w tej kolejce, żebyś Ty i ja wystarczyli, że trochę obrócili nasz wzrok, żebyśmy zobaczyli, że Chrystus stoi obok Ciebie. Dlatego Chrystus przychodzi do tego miejsca. Ale ta kolejka nie jest kolejka Chrystusa. To jest twoja i moja kolejka. Kiedy Chrystus przychodzi do tej kolejki, staje, stając się solidarny z tobą i ze mną, On nie przychodzi, żeby i nie akceptuje twojej i mojej słabości, grzechy. Czyli nie staje, nie staje się współuczestni-, współuczestnikiem w, ty, w tym grzechu, którym często ty i ja nosimy w sobie. Nie. Ale On przychodzi tam, żebyś ty i ja mogli zrezygnować z grzechu i w tym samym momencie, żebyśmy złapali się za Niego. Złapali się za tą rękę, którą Chrystus wyciąga do ciebie i do mnie. On nie robi czegoś, co ty i ja często robimy, że kiedy jesteśmy, uczestniczymy w pewnym cierpieniu, dramacie naszych bliskich, że często co robimy? Zaczynamy, współ, stajemy się współuczestnikami w tym grzechu naszych bliskich. Często, często przykle, przykle, przyklepujemy tych naszych bliskich, mówimy: odwagi, ważne, że ty jesteś szczęśliwy, a to, że żyjesz w grzechu, to nieważne. Człowiek często to robi. I myśli, że, że w tym momencie, kiedy ta, ta, ta bliska osoba zacznie się uśmiechać, że to wszystko gra i problem jest z głowy. Nie. Ten problem jeszcze bardziej się zgłębia wtedy. Bo nie ma oparcia nawet w tobie, który zamiast tego, żeby mówić prawdę, ratując tą osobę, to jeszcze przyklepujesz po ramieniu, mówisz: odwagi, super, ciesz się, wszystko gra. I to człowiek często robi. Ale Chrystus, kiedy tam staje z tymi grzesznikami, nie przyklepuje im na plecy, nie mówi: odwagi, fajnie jest, wszystko gra, nie? Ale jest, żeby, żeby im przywrócić nadzieję. Żeby oni w sposób świadomy zrezygnowali z grzechu. Czyli nawrócili się. Ale podstawą do nawrócenia to jest uświadomienie swojej grzeszności. Jeżeli ty i ja walczymy o nawrócenie, no to nie, nie uzyskamy to nawrócenie, jeżeli ty i ja wpierw nie, nie uświadomimy swój grzech, swoją niewolę, swoje przywiązanie. Bez tego nie da się nawrócić się. Nie da się przyjm- przyjąć nawrócenie, jeżeli ty i ja nie widzimy dzisiaj nasz grzech, naszą biedę.
Dlatego jest kolejna kwestia, której jest dzisiaj warto dotknąć, ta kwestia bardzo niebezpieczna, kiedy człowiek mówi, że ja nie mam grzechu. Pewna obłuda i pewna, pewno, pewien, pewna obłuda i pewna y, ślepota. Człowiek, który mówi coś takiego, że nie mam grzechu, jest totalnie ślepy. I żyje w obłudzie, który, i, i ta obłuda niszczy tą osobę. A chcesz zobaczyć, czy rzeczywiście nie masz grzechu? No to poproś swojego męża, swoją żonę, albo swoje dzieci, albo swoją, swoich rodziców. A jeszcze lepiej poproś sąsiadów, żeby usiedli, wzięli kartkę i długopis i żeby napisali wszystkie twoje grzechy. A zobaczysz od razu wszystko to, czego ty nie widzisz. Bo żebyś ty i ja zobaczyli nasz grzech, potrzebujemy drugą osobę, który pokaże ci grzech. Ale my często tego boimy się. Dlaczego? Bo wtedy rozwala się nasz, nasz piękny obraz, obraz nas samych. Że jednak nie jesteśmy tacy idealni, jak myśleliśmy. Dlatego często boimy się pytać drugiej osoby, co ty myślisz o mnie? A co więcej, często boimy się mówić prawdę, co tak naprawdę myślimy i co widzimy o drugiej osobie. I dlatego w takich momentach, kiedy boimy się mówić prawdę, stajemy się współuczestnikami w tym grzechu. Dlatego wolimy uśmiechnąć się i mówić, słuchaj, wszystko jest dobrze, jesteś porządnym człowiekiem. I wtedy my sami y, ranimy tą osobę. I sami zaczynamy ranić siebie. Bo my również zaczynamy żyć w kłamstwie. Dlatego ten dzień, bracia i siostry, jest y, pięknym dniem. Chrystus przychodzi, bo ty i ja jesteśmy w tym najniższym położonym miejscu. Przychodzi do, do ciebie i do mnie, żeby ciebie i mnie umocnić, żeby umocnić naszą wiarę, żeby przywrócić nam to, z czego nas diabeł okrada. Dzisiaj na nowo odkryć radość chrztu, piękno chrztu i to bogactwo, które często jest zaniedbane w naszym życiu i w życiu naszych bliskich. Chrzest, który nie jest jakimś dodatkiem, że trzeba ochrzcić, bo żeby później nie mieć problemy przy ślubie i przy komunii, i przy bierzmowaniu. Ale żeby dzisiaj uświadomić sobie, że chrzest jest darem, który żaden człowiek ci nie da. Żeby dzisiaj uświadomić, że Bóg się nie bawi z twoim, twoim życiem. Nie bawi się tobą, ale traktuje ciebie poważnie. To zacznij siebie traktować poważnie. To zacznij również walczyć o swoje życie. To zacznij w końcu nawracać się, czyli wracać do normalnego stylu życia, przyjmując miłość, przyjmując Boga.
Zaakceptuj dzisiaj ten fakt, że Chrystus przychodzi do twojej biedy, staje obok ciebie i nie odchodzi od ciebie. Bo ty i ja tego potrzebujemy. Ujrzeć obecnego Chrystusa w naszym biedzie, w naszych grzechach. Dlatego On przychodzi, żebyś ty i ja spotkali się w naszym życiowym dramacie, spotkali Boga. I tym życiowym dramatem nie jest Bóg, ale Bóg jest w tym, co nas niszczy. Dlaczego jest w tym, co nas niszczy? Dlatego, żebyś ty i ja zobaczyli, że my nie jesteśmy sa- sami, nie jesteśmy osamotnieni. Że obok, jest nas, obok nas jest ten, kto cię ukochał i ten, który nazwał ciebie yy, synem i córką umiłowanym, który ma upodobanie. Bóg do ciebie i do mnie to mówi. Wierzysz w to, że ty i ja dzisiaj jesteśmy dzieckiem umiłowanym w oczach Boga? Wierzysz ty nadal w to, że Bóg ciebie kocha? I wierzysz w to, że naprawdę Pan Bóg do takiego stopnia cię ukochał? W taki szalony sposób, że pozwolił, że Chrystus umarł na krzyżu dla ciebie i dla mnie. Dzisiaj to jest pytanie, z którym Pan Bóg nas zostawia i niech każdy szuka sam odpowiedź na to pytanie. Niech każdy dzisiaj sam odpowie na to pytanie, czy ty nadal dzisiaj wierzysz w to, że poprzez chrzest stałeś się dzieckiem Bożym, a ten Ojciec, który cię nazwał swoim umiłowanym dzieckiem, nie przestał ciebie kochać i nie przestał o twoje życie walczyć.